Witam Cię serdecznie w podcaście Swojski Język Polski. Regularne oswajanie się z językiem mówionym pozwoli Ci nauczyć się polskiego w sposób naturalny i automatyczny. Wkrótce sam będziesz mówił płynnie w języku polskim. Miłego słuchania! Cześć! Mamy początek września, co w Polsce oznacza początek roku szkolnego. Z tej okazji postanowiłam opowiedzieć Ci o polskim systemie edukacji. Dowiesz się dzisiaj między innymi, jak długo trwa u nas rok szkolny, jakie są etapy edukacji w Polsce, jaki mamy system oceniania, a także jak w Polsce postrzegany jest zawód nauczyciela w szkole publicznej. Przy okazji przypominam, że możesz jeszcze zapisać się na moje lekcje języka polskiego online. Więcej info na stronie swojski język polski kropka com. Ile trwa rok szkolny? Otóż według ustawy prawa oświatowego, czyli prawa związanego z edukacją, rok szkolny trwa tyle, co rok kalendarzowy. Ale oczywiście zajęcia szkolne nie trwają cały rok, bo mamy letnie i zimowe wakacje oraz różne inne święta, podczas których uczniowie mają wolne od szkoły. Zazwyczaj zajęcia szkolne zaczynają się pierwszego września, a kończą pod koniec czerwca. Wakacje letnie trwają zatem dwa pełne miesiące i przypadają na lipiec i sierpień. Są to najcieplejsze miesiące w roku, dlatego jest to najlepszy czas na wyjazdy nad morze lub jezioro. Polskie Morze Bałtyckie na północy kraju jest popularną destynacją turystyczną wśród polskich rodzin. W Polsce funkcjonuje tak zwany obowiązek szkolny, czyli przymus uczęszczania do szkoły podstawowej. Obejmuje osoby od siódmego do osiemnastego roku życia. Jakie są w Polsce etapy edukacji? Na początku mamy przedszkole, do którego chodzą dzieci od trzeciego do szóstego roku życia. Rodzice nie mają obowiązku wysyłać dziecka do przedszkola. Obowiązkowy jest tylko ostatni etap przedszkolny, tak zwana zerówka, dla dzieci w wieku lat sześciu. W szczególnych przypadkach dziecko może iść do przedszkola po ukończeniu dwóch i pół roku. Ja byłam takim przypadkiem jako dziecko urodzone w grudniu. W przedszkolu było trochę nauki, a trochę zabawy. Było też tak zwane leżakowanie, czyli obowiązkowa drzemka po obiedzie. Jako małe dziecko bardzo nie lubiłam leżakowania. Po przedszkolu idziemy do szkoły podstawowej, czyli tak zwanej podstawówki. Obecnie trwa ona osiem lat. Kiedy ja chodziłam do szkoły, podstawówka trwała sześć lat, a po sześciu latach, w wieku trzynastu lat, szło się do gimnazjum na trzy lata. W dwa tysiące dziewiętnastym roku gimnazja zostały zlikwidowane.
Obecnie więc uczniowie mają osiem lat edukacji podstawowej, a potem idą do liceum na cztery lata lub technikum na pięć lat. Ja natomiast miałam dziewięć lat edukacji, sześć lat podstawówki i trzy lata gimnazjum, zanim poszłam do liceum na trzy lata. Kiedyś uczniowie, którzy szykowali się do pójścia do liceum, nazywali się gimnazjalistami, a obecnie są nazywani ósmoklasistami. Może to trochę skomplikowane, ale podsumowując, obecnie szkoła podstawowa trwa osiem lat. Idzie się do niej w wieku lat siedmiu. Po ośmioletniej szkole podstawowej uczeń idzie do szkoły średniej, czyli ponadpodstawowej. Najczęściej jest to czteroletnie liceum lub pięcioletnie technikum. Są też różne szkoły branżowe lub szkoły policealne. Nadal najpopularniejszą szkołą ponadpodstawową wśród uczniów jest liceum. Liceum to szkoła, która przygotowuje ucznia do egzaminu maturalnego, o którym mówiłam w dwudziestym drugim odcinku podcastu. Liceum to szkoła, do której najczęściej idą uczniowie planujący podjęcie dalszej nauki na studiach w szkole wyższej. Do technikum idą uczniowie, którzy chcą już zdobyć konkretne umiejętności zawodowe. Można zostać na przykład technikiem weterynarii lub informatyki. Technikum również przygotowuje do matury. Po szkole średniej część polskich uczniów decyduje się na kontynuację nauki na studiach. Według portalu obserwator gospodarczy kropka p l około czterdzieści procent Polaków między dwudziestym piątym a trzydziestym czwartym rokiem życia posiada wykształcenie wyższe. Po liceum zazwyczaj możesz iść na trzyletnie studia licencjackie, a potem na dwuletnie studia magisterskie. Czy w Polsce są oceny? Tak, w Polsce od czwartej klasy szkoły podstawowej obowiązują oceny od jedynki do szóstki. Szóstka to najlepsza ocena, a jedynka to najgorsza ocena, która oznacza niezaliczenie sprawdzianu, testu lub przedmiotu. Wiem, że na przykład w Niemczech jest na odwrót, to właśnie jedynka oznacza najlepszą ocenę, a szóstka jest tą najniższą. A jaki jest w Polsce wizerunek nauczyciela? Z jednej strony sondaże pokazują, że zawód nauczyciela jest jednym z najbardziej poważanych zawodów w Polsce, a z drugiej strony w Polsce dużo osób narzeka na nauczycieli i na poziom nauczania. Ja uważam, że bycie nauczycielem w polskiej szkole publicznej to musi być bardzo ciężka praca. Nauczyciel w publicznej placówce musi realizować program Ministerstwa Edukacji, a także przygotowywać uczniów do egzaminów końcowych, takich jak egzamin ósmoklasisty lub egzamin maturalny. Polscy nauczyciele są przemęczeni, oprócz nauczania muszą też zajmować się dyscyplinowaniem uczniów, a polskie klasy zazwyczaj są przepełnione. Na przykład w mojej klasie licealnej były aż trzydzieści dwie osoby.
Niektórzy w Polsce narzekają, że nauczyciele mają za długie wakacje oraz mają za małą liczbę godzin pracy. Myślę, że wiąże się to z nieznajomością realiów pracy nauczyciela. Nauczyciel zazwyczaj poświęca osiemnaście godzin tygodniowo na przeprowadzanie lekcji. Jednak to tylko część jego obowiązków. Do tego dochodzi przygotowanie lekcji, sprawdzanie testów, wypełnianie dziennika papierowego lub elektronicznego, organizowanie różnych wydarzeń szkolnych, konkursów, wycieczek, a także zebrań z nierzadko roszczeniowymi rodzicami. Nauczyciel, tak jak każdy inny pracownik etatowy, ma do przepracowania czterdzieści godzin w tygodniu i niektórzy o tym zapominają, myśląc, że nauczyciela obowiązuje tylko te osiemnaście godzin poświęconych na prowadzenie lekcji. Praca z dziećmi sama w sobie jest też męcząca, a oprócz nauczania i trzymania dyscypliny dochodzi także opieka nad uczniami, za których w czasie lekcji nauczyciel ponosi odpowiedzialność. Nauczyciel w szkole publicznej zarabia też bardzo mało w porównaniu z nauczycielami w innych krajach europejskich. A czego brakuje w polskim systemie edukacji? Polska edukacja nastawiona jest na wkuwanie teorii i zaliczanie testów. Nie uczymy się kreatywności, od najmłodszych lat uczymy się, że jest tylko jedna dobra odpowiedź, ta narzucona przez nauczyciela lub klucz odpowiedzi. Błędy karane są złymi ocenami. Uczeń, który zachowuje się niegrzecznie, jest karany uwagą lub jedynką w dzienniku. Nikogo nie interesuje jego sytuacja domowa, nie otrzymuje wsparcia psychologa lub pedagoga szkolnego. Dobra wiadomość jest taka, że to się powoli zmienia. Na przykład już niedługo w Warszawie będzie powołany Rzecznik Praw Ucznia. Jak mówi jeden z lokalnych portali internetowych, do zadań warszawskiego Rzecznika Praw Ucznia będzie należeć informowanie o prawach, jakie przysługują uczniom oraz rekomendowanie, w jaki sposób postąpić w, przy-, w przypadku ich naruszania, a także w sytuacji przejawów dyskryminacji. Mam nadzieję, że to tylko początek pozytywnych zmian w polskich szkołach. Życzę tego zarówno uczniom, jak i nauczycielom. I to wszystko na dzisiaj. Podobał Ci się ten odcinek? Możesz wesprzeć moją pracę, zostając patronem podcastu. Szczegóły na stronie swojski język polski kropka com w zakładce Wsparcie finansowe podcastu. Koniecznie zapoznaj się z transkrypcją odcinka na swojski język polski kropka com. Pamiętaj też, by zasubskrybować kanał podcastu na YouTubie. Zajrzyj też na Instagrama po dawkę nowego słownictwa. No i koniecznie polub Swojski Język Polski na Facebooku. Wszystkie linki będą jak zwykle w opisie odcinka. To wszystko na dziś. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia.